Co tam? Trzy minuty to jest bardzo dobry, choć krótki czas, który pomaga nam spotkać się z Bożym Słowem. Mam nadzieję, że udało się Wam już przeczytać te dzisiejsze czytania, a jak nie, to zasięgnijcie do nich, bo są naprawdę dzisiaj bardzo mocne. Siedzimy znowu tutaj, widzicie, na takim wspaniałym motochodniku, który jest bardzo wygodny. Wilka, jak mówiłem, nie dostaniecie, bo jest ciepło. Moi kochani, dzisiejsze, dzisiejsze czytania pokazują nam, jak bardzo konieczna jest nasza radykalność w życiu, w życiu Ewangelium. Pan Jezus dzisiaj daje lekcję na temat czystości, na temat przykazania szóstego, odnośnie też relacji małżeńskich, ale też w ogóle nawet spojrzenia na, na drugą osobę, bo to nie tylko chodzi o kobietę, że mężczyzna na kobietę patrzy, ale kobieta na mężczyzn również, z pożądliwością odnośnie naszych myśli, naszych czynów nieczystych. Jak bardzo mocno podkreśla, że to jest strasznie ważne, żeby chociaż nie dopuścić do najmniejszych jakby, do najmniejszych też upadków w tej kwestii, nie? Nie można sobie pozwalać na to, żeby, wiadomo, czasami upadamy, tak? Ale chodzi o to, że mamy z tym naprawdę zacząć walczyć. To są, to jest poważna sprawa. Nawet Pan Jezus mówi, kiedy, kiedy spojrzy się na kobietę pożądliwie, to już dopuszcza się w cudzołóstwa, dlatego że twoje serce już właśnie przekroczyło taką barierę. To, że się to nie dokonało w rzeczywistości, to ono już odmieniło się. Nieczystość bardzo zabija, e, zabija człowieka i dlatego Jezus bardzo mocno o to, o to też walczy, żebyśmy my mieli czyste serce, bo ludzie czystego serca będą widzieć Boga. Błogosławieni czystego serca, jak mówi gdzie indziej Pan Jezus. E, Dlatego, moi kochani, to jest w ogóle czas, jaki mamy teraz, w ogóle tak w rzeczywistości jest mega trudny. Myślę, że nas, dla nas mężczyzn szczególnie, chociaż podobno dla kobiet też, pod kątem właśnie czystości. Tu też taką mam wielką prośbę, już kiedyś o tym pisałem parę lat temu na Facebooku. Drogie panie, bardzo was proszę w imieniu swoim wszystkich mężczyzn o to, aby ubierać się rzeczywiście w taki przyzwoity sposób. To naprawdę też, kiedy ktoś ubiera się w wyzywający sposób, bierze na siebie odpowiedzialność za te wszystkie grzechy, które też wzbudza przez swój nieodpowiedni strój. Podziwiam naprawdę, są, mam tu koleżanki też na studiach, które potrafią się pięknie, schludnie ubrać i potrafią naprawdę być bardzo eleganckie, a zarazem też czyste. Dbajmy o tą czystość serca. Kiedy mamy serce czyste, to też jakoś ten nas, nasz strój będzie sam, sam rzeczywiście Łatwiej będzie się nam ubierać, tak, nie? Bardzo, bardzo to apeluję, ale też, drodzy panowie, też to też do nas dotyczy. Musimy bardzo o to walczyć. Dzisiejszy świat ładuje w nas seksem, ładuje w nas pożądliwością. W ogóle w tych mediach jest za dużo tego. Myślę, że sami sobie strzelamy w kolano cały czas trąbiąc o, o różnych, o różnych L G B T i różnych innych kwestiach, ponieważ cały czas jest bita piana, cały czas o tym mówimy. Myślę, że to też jest, troszkę może ciut przedłużę dziś, ale to jest ważna kwestia, którą chciałbym poruszyć, że nie, my, ta nasza walka z tymi rzeczami jest konieczna, ale kiedy jest cały czas mówimy o tym, nie wiem, ja mam takie doświadczenie, że ostatnio, kiedy przeglądam tablicę z Facebooka, cały czas widzę jakieś, jakieś posty no, na temat y, gejów, lesbijek, L G B T, pedofilii, tęczy, tego wszystkiego, to jest non-stop. I zobaczcie, nawet my walcząc z tym, tak naprawdę przenika ta treść do sieci, no bo my to publikujemy. A ci ludzie, którzy stoją za, za tą ideologią L G B T, oni, na tym zależy tak naprawdę, żeby to było promowane, nawet jeżeli to jest mówione źle. Ale się o tym mówi, ale cały czas jest to przed nami i my możemy żyć w takim przeświadczeniu, kiedy cały czas siedzimy przed komputerem, przed y, Facebookiem, czy telewizję oglądając, no czy no chcąc nie chcąc oglądamy, tak? To mamy takie, y, takie poczucie, że to jest w ogóle cała rzeczywistość. A sami sobie tak naprawdę to serwujemy. Y, bardzo ważne jest, żeby, żeby walczyć o czystość, o czyste serce. Kiedy człowiek ma nieczyste serce, jest bardzo zniewolony. To bardzo tak naprawdę nas upokarza często, kiedy wpadamy w taki grzech. Odbiera nam taką radość czerpania z życia czegoś więcej niż tylko, niż tylko cielesność. Nie dajmy się zwariować, nie dajmy wejść w to. Pan Jezus bardzo mocno to, o to dzisiaj mu, o tym mówi i wie, co robi, ponieważ to rzeczywiście bardzo, bardzo człowieka zniewala i trzeba być radykalnym. Może nie chodzi o to, że mamy teraz się samo okaleczać, nie? Myślę, że to, to jest też jasne, ale, ale tak Pan Jezus radykalnie taki, takimi słowami pokazuje, że to jest ważniejsze zbawić się, być zjednoczonym z Bo- zjednoczonym z Bogiem niż, niż uleganie, dawać, ulegać, dawać sobie taką, takie zezwolenie na grzech, na uleganie pożądliwości. Moi kochani, Bóg jest z nami, Bóg nas prowadzi mimo różnych doświadczeń. To pierwsze dzisiejsze czytanie też o tym mówi. Życie chrześcijana jest walką, będziemy walczyć z różnymi rzeczami. Mamy wielki bój do stoczenia o naszą duszę. Walczmy też przez czyste serce. A niech to serce oczyści, to Boże błogosławieństwo, niech ono was umocni i da wytrwanie w wierze. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Przepraszam za przedłużenie, ale temat już myślałem o tym długo i jakoś chciałem dziś o tym też powiedzieć, jest okazja, akurat dzisiejsze czytania o tym mówią. Więc dzisiaj co tam sześć minut, co tam dwa razy trzy minuty, no. Można przysiąść czasami dłużej. Ciepło jest, więc można posiedzieć. Z Bogiem, do jutra.